Wiatr i słońce rozbawione latem, roześmiane snami o przygodzie. Gdzieś z maleńkiej chatki kolejowej wyruszyły ze mną w drogę. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Rozstąpiły się zielone drzewa, utworzyły chłodny pokój z liści, a gospodarz przy starej zagrodzie życzył szczęścia w dalszej drodze. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Razem. Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko maluje obłoki i ciepłym deszczem w południe dziewczętom rozkręca loki. Już lato w koszuli rozpiętej.
Już lato w koszuli rozpiętej, wysoko paruje obłoki i ciepłym deszczem po głowie wyszeptał prosty saloniki.
To jest piątek, to jest czwartek.
Się zapowiada.
Bo mojego stolu było napisane.